Wymianie płynu hamulcowego, czy po wymianie przewodów hamulcowych, bądź innego elementu z układu hamulcowego. Klamka hamulca dalej jest jakaś kiepska, nie za bardzo łapie, jest taka miękka. Takie określenie jest, że jest miękka klamka hamulcowa. Co wtedy zrobić można? Układ odpowietrzony w 100%, nie ma powietrza i tak dalej, klamka dalej miękka. Wystarczy użyć zwykłej trytytki, ściągnąć sobie klamkę hamulca na noc, na dzień i tak dalej. I to powinno pomóc. W dużej mierze, w dużej części takich przypadków to po prostu pomaga. Układ się dodatkowo jeszcze odpowietrza, które bąbelki powietrza, które zostały gdzieś tam w głębi, ulatują ku górze i po prostu wtedy mamy klameczkę fajną, układ fajnie hamuje. Taki mały protip dla ludzi, którzy sami sobie gdzieś tam grzebią przy takich układach hamulcowych, nie?